Ty to pierwsza musisz tu być, ty to pierwsza musisz być. No oczywiście, tylko włączam kamerę, psy przelatują. Lulusia już się przyzwyczaiła, że chodzę cały czas i coś nagrywam. Tak, Lolunia? Czy ty jesteś taki przytulasek? Przytulasek jesteś mój malutki. Mój malutki przytulasek. No i słuchajcie, zobaczcie, kupiłam te dąbrówki, które wcześniej sadziłam w donicach, bo one naprawdę pięknie się rozrastają i super spływają tak po donicach. I sobie stwierdziłam, że takie płytsze skrzynki dam na jeden mauser, a takie głębsze dam na drugi. I z tych skrzynek będą się wylewać właśnie te dąbrówki, więc pokażę Wam, co robię ze skrzynkami. Skrzynki mam z recyklingu, z innego jakiegoś projektu, który gdzieś tam kiedyś robiłam i malowałam, ale oczywiście możecie sobie nie malować, albo możecie sobie pomalować jaki kolor chcecie. Potrzebuję do wyłożenia skrzynek, potrzebuję worek na śmieci 120 i taker. I po prostu obijam skrzynki tym workiem. Właściwie worek wykładam do środka. Już Wam pokazuję. Biorę najpierw sobie te skrzynki, które chcę użyć do tego mausera. Czyli wyściołam je sobie właśnie tym moim workiem na śmieci. To jest taki solidniejszy. Więc jeden boczek sobie przycinam, rozcinam i przyszywam zszywkami, tak? Żeby go powiększyć, bo on jest głęboki, a jest wąski. Więc sobie tutaj przyszyję w kilku miejscach. Nie chcę, żeby worek mi wystawał, więc niżej. Idę do kompostownika po ziemię liściową. Mam tu z kompostownika ziemię liściową, liście i zrobię tutaj taki fajny drenaż, a później zwykła uniwersalna ziemia i sadzę kwiatki. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Takie dżdżowniczki, jak pracują.
Moi kochani, i te dąbrówki sadzę sobie bliżej krawędzi, bo dwie miski, wszystkie będę miała po dłuższej krawędzi na zewnątrz mauzera. I mam tutaj jeszcze flance takich fajnych suchouszek, więc je też tu dosadzę. Będą fajnie rosły do góry, żeby też fajnie coś tam wychodziło. Więc ptaszki mi tu zrobiły gniazdko. Więc słuchajcie, teraz sadzę moje kwiatki. Sadzę, myślę, że w jednym kolorze każde, chociaż nie wiem, zobaczę jeszcze, jak będę sadzić. Na razie tak. Dobra, dosypiemy ziemi tam. Jeszcze przyniosę kilka łubinów, które też właśnie będą wyżej, jeszcze wyżej niż suchouszki. I będzie fajna taka łąka na górze. Zostaw. Mam tu moje wyhodowane łubiny, które będą tu pięknie wyżej rosły. Dosypię jeszcze ziemi. Bo już pięknie się ukorzeniły. Czas na nie. Wrzucimy jeszcze kilka suchouszków. I ze 2-3 łubiny. One zaraz szybko wystrzelą. I jedna skrzynka jest jeszcze pozostałe i jedną zrobię jeszcze na tamtego mauzera. Tamten jest dosyć wysoki, więc jedną wysoką. Więc działam.
No i skończyłam, obsadziłam mauzery kwiatami. Teraz jeszcze takiego efektu nie ma, ale jak zaczną rosnąć i będzie łąka na mauzerach, to będzie dopiero efekt. Oczywiście jak już urosną, będę pokazywać Wam urywki cały czas, jak tu się na siedlisku zmienia. Więc już z tym krótkim filmikiem żegnam się z Wami. Dziękuję serdecznie za wspieranie, za polubianie i oczywiście czekam na Wasze subskrypcje. Do zobaczenia. Pa!